Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, niedziela rano. Jak zwykle robiłem to, co Wam polecam. Jak zwykle, nie, wczoraj Wam się przyznam, tego nie robiłem. Wczoraj jakiś zbombardowany wstałem. Bywają takie dni. To nie znaczy, że mam się załamać, po prostu za późno wstałem. Czasami tak bywa i nie będę się tym w ogóle dręczył, ponieważ ja chcę mieć z moim ojcem relację i mój ojciec też rozumie pewne rzeczy. Dlatego i wy nie możecie przejmować się, jeśli ktoś czasami czegoś nie dopełni, ale w sercu jest coś innego. Kochani, tak więc co się dzieje? Rano, gdy wstaję, rano wstaję, <laughs> powiem wam coś może nie z Biblii najpierw. Moją pierwszą rzeczą, którą ja wstaję, to ja piję wodę z tym, jak to po polsku się nazywa? Ocet jabłkowy, ok. Biorę takiego porządnego łyka wody z octem jabłkowym i z solą. I następnie za jakiś czas wypiję jeszcze więcej wody z jakimiś elektrolitami. Chcę się nawodnić, ponieważ będę pił espresso, które odwadnia, kawa odwadnia. Powiedzmy sobie prawdę, a jeśli coś odwadnia, to zabiera nam elektrolity. Tak więc ja najpierw to wkładam tam, ponieważ i w nocy człowiek też oddychając tracimy dużo wody. Więc rano to jest bardzo ważne, żeby to zrobić. To wszystko dla naszego organizmu, prawda? Następnie po kilku minutach właśnie piję kawę i czytam. Mam moje kilka minut z Bogiem. Więcej nawet niż kilka minut. Gdyż jeśli ja wstaję o godzinie 5 rano, czasami nawet czwarta, 4:30, wychodzę z domu pomiędzy 7 a 8, tak więc mam dużo czasu, aby spędzić z Bogiem, z Pismem Świętym i z uwielbianiem Ojca, z tego, żeby On mnie uczył. Tak więc, kochani, Uważajmy na to, abyśmy my się nie stali tym, kim się stali w Starym Testamencie ludzie, czyli tam oni zaczęli, Bóg dał im prawo, tak, ale teraz my uważajmy, aby Nowy Testament nie stał się nowym prawem, jedynie prawem. Uważajmy na to. Mówiłem wam o tym, abyśmy nie byli tylko, nie recytowali go, aby to było w nas. To życie, ta miłość Ojca musi być w nas. A inaczej tego nie dostaniemy, jak tylko przez komunię z Ojcem. Inaczej tego nie dostaniemy. Musimy mieć z Ojcem codziennie prywatną komunię. Sam na sam człowiek. Zobaczcie z drugiego listu Pawła do Koryntian, jak się nie mylę, niedawno wam to nagrywałem film o tym, tylko wiele więcej wersetów poruszyłem. Zacznijmy od 5:16. Dlatego odtąd nikogo nie znamy według ciała. A jeśli znaliśmy i Chrystusa według ciała, to już nie znamy. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Więc jeśli jesteśmy w Chrystusie, już nie jesteśmy sobą. Nasza samolubność przemija. Może nie z dnia na dzień, ale ważne, żebyśmy to zobaczyli. Chrystus przyszedł, aby żyć dla nas i my z chwilą, gdy umieramy dla Niego, zaczniemy żyć też w Nim innym życiem. Pamiętacie, Jezus powiedział, o ile ziarno nie wpadnie do ziemi i nie umrze, nie wyda plonu. Tak więc, kochani, nikt z nas nie może, czyli co umiera w tym ziarnie? Umiera jego cielesność. Ciało ziarna umiera. Więc umiera to ziarenko, jego cielesność i wydaje plon. I inaczej my też nie zrobimy. My musimy umrzeć dla naszego poprzedniego życia. To, co szatan wzbudził w nas, co te życie właśnie cielesne, on nas wzbudził, ono musi umrzeć, abyśmy ponownie stali się tymi, jakimi Bóg nas stworzył na swój obraz i podobieństwo. Więc my na podobieństwo Ojca jesteśmy stworzeni po raz drugi dopiero w Chrystusie, w Nim.
Sam na sami już tego nie zrobimy tego sami z siebie. Dlatego szatan często właśnie przychodzi, aby nas oskarżać o grzech. Tak podejrzewam właśnie, to jest to, co Iwona mi napisała kilka dni temu. I teraz właśnie tutaj za chwilę to zobaczycie. A wszystko to jest Boga, który nas pojednał ze sobą przez Chrystusa i powierzył nam służbę pojednania. Powierzył Pawłowi służbę pojednania nam. W chwili obecnej, kochani, nie ma Pawła i każdy z nas, kto się staje, powinniśmy jak najszybciej dojrzewać, ponieważ wówczas ta służba spada na nas. <clears throat> Ponieważ my, będąc pojednani z Bogiem, nie chcemy być samolubami i trzymać to dla siebie. Chcemy się dzielić tym z innymi. Inaczej, jeśli my tego nie będziemy mieli, to znaczy, że nie ma w nas miłości. Miłość przezwycięży wszelki strach. Będziemy widzieli ludzi, którzy męczą się i my dochodzimy do wniosku takiego, że myśmy się męczyli bez Boga <clears throat> i chcemy podzielić się z innymi. Kochani, Izrael był wyprowadzony z Egiptu. 40 lat Bóg ich doświadczał po pustyni, aby wybić z nich głupotę, aby wybić z nich cielesność. Ich cielesność, kochani, czyli to był właśnie ich poważny grzech. Zauważcie, Bóg ich wyrwał, a oni po chwili, po jakim czasie zapomnieli o tych batach, jakie dostawali, o ciężkiej pracy, o niewoli i zaczęli płakać do rzeczy materialnych, do grzechu. Do rzeczy materialnych. O, tam mieliśmy czosnek i cokolwiek, kapustę, a tu na pustyni ma. Nieważne, że jesteśmy wolni od grzechu. Bóg im syłał mannę. Jezus powiedział, ja jestem tym chlebem i wy się powinniście tylko, to wam powinno wystarczyć, nic innego nie będziecie potrzebować. A dzisiaj, jak wiecie, wielu nauczycieli przerobiło to na dobra materialne, na poczucie zdrowia, na to, by nam było dobrze. Jeśli nam będzie dobrze, to wszystko jest dobrze. <laughs> To nie chodzi o nas, kochani. My nie żyjemy już dla nas, my żyjemy dla Boga. <clears throat> My żyjemy wiedząc, że cokolwiek, jakkolwiek, w jakikolwiek samochód luksusowy, czy bez samochodu, czy tramwajem wsadzimy tyłek, to my tam i tak, i tak dojedziemy.
Cokolwiek byśmy nie zjedli, tak i tak wcześniej czy później nasze ciało, to ciało, jak Paweł pisał, się rozpadnie. No, akurat tutaj w piątym wiemy, że ten namiot, który jest naszym ziemskim mieszkaniem, się rozpadnie. Mamy budowlę u Boga, dom w niebie, nie rękami zbudowany, wieczny. Dom u Boga. Tym domem jest Jezus Chrystus. Ten namiot jest wieczny. Jest nim Bóg. Dlatego w tym doczesnym wzdychamy, pragnąc przyoblec się w domostwo nasze, które jest z nieba. I za życia my to robimy. Więc kochani, nie płaczmy, nie płaczmy, bo uważamy właśnie na to, abyśmy nie wrócili z powrotem. Szatan w każdy sposób próbuje nas z powrotem sprowadzić w życie cielesne. Abyśmy z powrotem zaczęli przejmować się tym, co kiedyś mieliśmy, a już teraz tego nie mamy. On używa różnych podstępów, aby nas z powrotem do Egiptu wciągnąć. A najlepsze jeszcze jest to, że generalnie Egipt wyjechał za nimi, aby ich zniszczyć. Oni chcieli tam wracać, prawda? A Egipt, a faraon, szef, czyli nazwijmy go szatanem głównym, przecież wyjechał za nimi, aby ich zniszczyć, więc szatan nie wyjeżdża po nic innego, aby nas zniszczyć z powrotem. No ale niestety, tak jak faraon, nie, czy niestety, bardzo dobrze, tak jak faraon, może nie, faraon nie zginął, ale armia jego była zniszczona, ale taki będzie zniszczony, będą zniszczone, jak wiecie, wszystkie demony. Tak więc faraon obserwował. Faraon oczywiście też był zniszczony, no to nie ma cudu, też musiał umrzeć. Ale obserwował, faraon musiał obserwować całe zniszczenie swojej armii, cały upadek jego wielkiego królestwa. Wszystkie jego piękne rydwany runęły. Nie mamy tej historii, ciekaw jestem ile lat minęło, zanim oni to odbudowali. Jakie podatki musieli włożyć na ludzi, na własnych ludzi, aby odbudować armię, gdyż stracili wszystko.
I teraz zobaczcie. Wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Jezusa Chrystusa i powierzył nam służbę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zliczając im ich upadków i powierzył nam słowo pojednania. Słowo, które wyszło z ust Boga, zamieszkało w nas. Słowo stało się ciałem, Bóg stał się ciałem, Bóg stał się ciałem, zamieszkał w swoim Synu, był wśród nas, jest wśród nas, teraz On jest w nas. Będę z wami, będę w was. I zobaczmy tą sprawę pojednania, kochani, skąd to jest wzięte. Te pojednanie, mowa o tym pojednaniu jest właśnie w 17 Janie po raz kolejny. 11 i 21 werset. I już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie, a ja do Ciebie idę, Ojcze Święty. Zachowaj w imieniu Twoim tych, których mi dałeś, aby byli jedno, jak my. Jedno jesteśmy. Kochani, zobaczcie. Ci, którzy wierzą w Trójcę Świętą, ja wam nie powiem, że wiara w Trójcę Świętą jest jakimś wielkim grzechem, ale zauważcie, Jezus tu mówi konkretnie: Ojcze, ja nie mam tej mocy, tylko Ty ją masz. Niektórzy twierdzą, że ta Trójca Święta jest taka, że każdy z nich może to samo. Że oni są taką jednością itd. itp. Kochani, tutaj czytacie wyraźnie. Ojcze, ja idę do Ciebie, a to Ty, Ojcze, Cię proszę, Ty masz moc. Zachowaj Ty, Ojcze, w imieniu Twoim tych, których Ty mi dałeś, których Ty pociągnąłeś do mnie, ponieważ nikt do mnie przyjść nie może, o ile Ty, Ojcze, ich nie pociągniesz. Aby byli jedno, jak i my. Pojednaj ich poprzez to, co teraz się dokona. Poprzez to, Ojcze, który Ty nazywasz mnie w Starym Testamencie sługą Twoim, I Ty tego dokonasz, Ojcze, moimi rękami, moim ciałem. I oni będą we mnie. A to chwilę właśnie doczytamy. W 21 werset. Aby wszyscy byli jedno, byli pojednani. Jak Ty, Ojcze, we mnie, ja w Tobie. Aby i oni w nas byli jedno. Aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. Dopiero świat uwierzy, że posłał Bóg Syna, jeśli my będziemy jedno. I kochani, tu nie chodzi o jedność Kościoła, aby wszyscy byli katolikami, aby wszyscy byli baptystami. Nie. Tu chodzi, aby miłość Ojca była w nas. Aby byli jedno, kochani. Jedno i to samo. Abyśmy my, aby Chrystus był w nas, aby Jego miłość. Kochani, myśmy od tej jedności z Ojcem odeszli w raju poprzez Adama i straciliśmy miłość, staliśmy się samolubami. I pięknie możemy recytować, kochani, niechaj Eucharystia nawet jest prawdziwa. Niechaj to jest. Ale czy ona, co ona daje? Ja się was zapytam. Kochani, komunia jest prawie w każdym, myślę, że w każdym nawet kościele chrześcijańskim jest komunia, chociaż nie słyszałem, że ktoś tego nie robi. Słyszałem jednak, że pamiętam, jak przeprowadziłem się z Nowego Jorku do Ohio i rozmawiałem z kimś. Wy to wciąż robicie, powiedział, w waszym kościele? Wciąż macie komunię? Powiedziałem, tak, raz w miesiącu mamy. Dziwił się, że to jest wciąż robione, gdzie Jezus powiedział, jeśli tego nie czynicie, nie macie ze mną nic. Kochani, ważne jest, żebyśmy mieli komunię z braćmi, siostrami w jednym ciele. Te same wino. A nad sami, abyśmy to robili. To jest właśnie pojednanie. Kochani, zostaliśmy odłączeni, czytamy to. Nie pamiętam, w którym liście Paweł pisał, że Paweł pisał chyba do Efezjan. Chyba w Efezjanach to było, tak? W Efezjanach albo w Filipianach.
Tam, gdzie jest mowa, że i wy kiedyś żyliście z daleka. Tak, drugi rozdział. I wy umarliście przez upadki i grzechy wasze. Jan 8, 38. Możecie to sobie sprawdzić, ja to sobie zaznaczyłem. W których niegdy chodziliście według modły tego świata, naśladując władcę, który rządzi w powietrzu. Zobaczcie, władca, który rządzi w powietrzu. Czyli szatana. Czyli niestety mocą, on ma moc. On ma moc. I czytamy w Apokalipsie, że jak go zobaczymy kiedyś, to będziemy się dziwili. To on, to on, to on, to ten gówniarz. To... <laughs> Ja sobie wyobrażam sobie, jak on wygląda, a my się go boimy. Naśladując władcę, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach opornych. W synach opornych. Dlaczego on działa w tych synach opornych? Ponieważ myśmy kiedyś byli synami opornymi. Nie było w nas tej miłości. Właśnie samolubstwo, kochani. Poznaj prawdę, a prawda cię wyzwoli. Od czego? Kochani, to nie tylko grzech. To pierwsza zasada to jest od nas, od siebie, od ciebie samego, ode mnie. Nie będziesz więcej sobą, samym sobą. Dlatego tu jest ten koszt, kochani. Budujesz wieżę? Oblicz koszt. Po pierwsze, tracisz swoje ja. Nie ma już ciebie i nie mówisz i nie zwracasz uwagi na to, kim to ty jesteś. Już nie mówisz, jaką to ja jestem indywidualnością. Tak jak, kochani, większość Europy, w krajach zachodnich jest właśnie nacisk na indywidualność człowieka, aby każdy był indywidualnością. W Chinach jest to odwrotnie. W Chinach i w Rosji indywidualność się nie liczy, liczy się naród. Tak więc, kochani, koniec z waszą indywidualnością. I co to nie ja? Jakie to talenty Bóg mi dał nawet, czy to cieleśnie ja się z nimi urodziłem. No to jest to od złego. Zwracamy uwagę na siebie sami. No kochani, zwróćcie na to uwagę.
Zobaczcie, tu syn dalej prosi ojca. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną, gdzie ja jestem, aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś, gdyż umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Kochani, syn tutaj mówi, że on nie ma mocy. Tylko, ojcze, tylko ty możesz to zrobić. Tak więc dla tych, którzy wierzą w Trójcę, kochani, ja to też mogę nazwać Trójcą. Tylko zauważcie, że syn nie ma swojej mocy. On powiedział, ojciec większy jest ode mnie. On powiedział, ja bez ojca sam z siebie nic nie mogę czynić. Ja nawet od siebie nic wam nie mówię. Ja wam mówię to, co mi ojciec przekazał. Więc jeśli syn mówi do nas to, co ojciec nam przekazał, więc czyje słowa są w Biblii? To są słowa ojca. Ale ja i ojciec jedno jesteśmy. I my się mamy pojednać też. I my mamy być jedno, aby te same słowa z naszych ust płynęły. Ale nie tylko z naszych ust, języka, bo właśnie wtedy stajemy się prawnikami Nowego Testamentu. Stajemy się faryzeuszami, saduceuszami, prawnicy. Robimy się prawnikami. Tak jak prawnik śpiewa w sądzie tymi, paragrafami, tak teraz my będziemy śpiewać paragrafami. Ale sam prawnik też nieraz przeciwko prawu postępuje. Narusza, może jechać pod wpływem alkoholu samochodem, ale paragrafy zna. W tym samym ciele prawnik żyje, w jakim my żyjemy. Ten jest narażony na te same pokusy, przekroczenie prędkości. Więc kochani, to ma być u nas w sercu. My nie możemy chcieć dla siebie żyć. Umrzeć w ziemi, tak jak te ziarenko, aby wydać plon. A ten plon, kochani, tego plonu my nie wydamy, o ile woda, nie będzie wody w ziemi i o ile nie będzie słońca. A ta woda już nie jest z nas i słońce też nie jest z nas, prawda? Ten sam deszcz, ta sama woda spada na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych. Na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe ziarno. I to Bóg sprawia, a nie my. Wzrost daje nam Bóg. Więc my nie wzrastamy sami. Dlatego i nie miejmy pretensji do kogoś, że ktoś jest poplątany, ponieważ Bóg w nim nie wzniecił tej prawdy, I to nie jest wina tego człowieka. Bóg go nie pociągnął. Módlmy się za takich ludzi. Jeśli już tak Bóg widzi nasze serce, jakim było serce Jezusa na krzyżu, modlił się za tych, którzy go krzyżowali. Dlatego wracamy do listu do Koryntian. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy. Jak gdyby przez nas Bóg upominał, w miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim dopiero, a nie sami siebie, stali się sprawiedliwością Bożą. 6:4. Ale we wszystkim okazujemy się sługami Bożymi, w wielkiej cierpliwości, w uciskach, w potrzebach, w utrapieniach, w chłostach, w więzieniach, w niepokojach, w trudach, w czuwaniu, w postach, w czystości, w poznaniu, w wielkoduszności, w uprzejmości, w Duchu Świętym, w miłości nieobłudnej. W miłości nieobłudnej. Zobaczcie, co to znaczy obłuda. Kochani, tu jest mowa jeszcze o Duchu Świętym. Zobaczcie. Jezus powiedział, przyślę wam pomocnika Ducha Świętego. I wejdźcie sobie w greckie tłumaczenie i co zobaczycie? Tam jest słowo alos. Alos znaczy ktoś taki sam jak ja, o takiej samej naturze. Naturze. O takiej samej naturze jak ja. A Jezus powiedział, jako ja mam naturę, jestem cichy i pokornego serca. Dlaczego? Dlatego, że mój Ojciec jest cichy i pokornego serca, a ja czynię Jego wolę, więc ja jestem taki sam jak mój Ojciec. I wy macie być tacy sami. Wy będziecie tacy sami, jak go dostaniecie tego ducha. Ducha Ojca dostaniecie. Ja będę prosił Ojca, aby wam dał Jego ducha. Ten duch powiedział konkretnie, ten duch jest duchem Ojca, ja tego nie wymyślam. Żeby w was była ta natura ponownie. To, co szatan zabrał Adam, nie zabrał, to, co Adam dobrowolnie oddał. To my teraz musimy chcieć dobrowolnie tego chcieć, aby to było w nas. Nie my, nie my, już nas nie ma. Aby Chrystus żył poprzez nas, dla innych, aby chwała Pana, nie nasza chwała, całą tą ziemię pochłonęła.
Nie moja chwała. To jest to, co Bóg chce. Bóg chce mieć pokorne serce. Nas złamanych. Nie to, żebyśmy się łamali, tylko żebyśmy nasze ja było złamane, byśmy my nie chcieli siebie, ale Jego w nas. Więc, kochani, przyślę wam kogoś o takiej samej naturze jak ja. Alos. Sprawdźcie to sobie. To chyba wszystko. Dziękuję wam wszystkim. Jeszcze, która już u mnie jest? O, już 7 rano. To nic, a jeszcze żona śpi, tak więc jeszcze mam czas. Tak, dobrze. To wszystko, kochani. Pozdrawiam was w imię Jezusa Chrystusa. Do usłyszenia.